Okej. Tak, możemy zacząć? Okej, poprosimy o wypowiedź odnośnie dzisiejszego meczu Mateusza Bartosza.
Co można powiedzieć po takiej końcówce przegranej trochę na własne życzenie? Trochę to dziwi, bo jak tak patrzę w statystyki, to we wszystkich praktycznie elementach oprócz strat jesteśmy lepsi od drużyny z Zielonej Góry. Ale jak pokazuje wynik, niekoniecznie to my wyjeżdżamy ze zwycięstwem. Ostatnie mecze były dla nas trudne. Wydaje mi się, że dzisiaj ta większa rotacja może trochę nie do końca zafunkcjonowała tak, jak powinna. Nie mogliśmy złapać swojego rytmu w obronie, grać po prostu po swojemu i myślę, że to było główną przyczyną przegranej. I oczywiście ta końcówka, w której wydaje mi się, że mieliśmy wszystko w swoich rękach. Wystarczyło tylko rozegrać to trochę mądrzej. Dziękuję.
Czy mamy jakieś pytania do zawodnika?
Jak pan mówi o tym, że mądrze mogliście zagrać, to można to rozumieć tak, że za szybko chcieliście swoje akcje kończyć, czy jak to czytać?
Wydaje mi się, że kluczem akurat w końcówce były posiadania defensywne i mieliśmy do dyspozycji jeszcze jeden faul. Końcówkę broniliśmy switchem i można było dwukrotnie przerwać tą akcję i próbować swoich sił potem w ataku. No, ta też niefortunna strata na linii końcowej wydaje mi się, że też mogła być bardzo kluczowa. Nie zmienia to faktu, że mecz mógł należeć do nas.
Okej, dziękujemy bardzo.
Dziękuję pięknie.
Prosimy również o wypowiedź trenera Dziku Warszawa.
Gratulacje dla gospodarzy. Wygrali ten mecz zasłużenie, byli bardzo zdeterminowani, żeby go wygrać i troszeczkę zaskoczyli moich zawodników tym, że można też agresywnie i mocno bronić. I do tego ich nie przygotowałem, to mój pierwszy błąd. Potem popełniłem jeszcze kilka w końcówce, więc niestety moja drużyna ten wyrównany mecz przegrała, także gratulacje dla gospodarzy. Dziękuję.
Czy mamy pytania do trenera?
Panie trenerze, nie chciałbym jakby szukać usprawiedliwień dla was, ale pytanie jednak o to rotację i o to, że ostatnio graliście no bardzo wąską rotacją właśnie. Czy to mogło się ewentualnie dzisiaj odbić też na tej końcówce, czy w ogóle by pan jakby tego nie brał pod rozwagę?
Znaczy na pewno się odbiło, na pewno też miało to wpływ na moje decyzje, tak jak powiedziałem, tych błędów widocznie popełniłem za dużo, bo miało one wpływ na moje decyzje personalne również i na to, kto w tej końcówce miał być, jakby ilość różnych, nazwijmy to, rzeczy, które Nie były zgodne z tym, co sobie zakładaliśmy przed meczem, miała miejsce w trakcie tego meczu i nie każdego byłem z tych chłopaków pewny, ale każdy wrócił, każdy kto wrócił, chciał dzisiaj dać jak najwięcej z siebie, wnieść swoją cegiełkę. A mi było trudno to poukładać tak naprawdę do tego, żeby optymalnie ich dzisiaj wykorzystać.
Pan powiedział, że nie przygotował pan odpowiednio drużyny na tę obronę Zastalu. Czy to znaczy, że pana też Zastal trochę zaskoczył dzisiaj tym, w jaki sposób bronił?
Nie. Nie zaskoczył mnie. My byliśmy przygotowani jakby na sposób obrony Zastalu, ale chyba nie na tą determinację, z jaką szczególnie w tej czwartej kwarcie bronili gospodarze.
To wszystkie pytania. Dziękujemy bardzo, trenerze.
Dziękuję uprzejmie.
Please tell us something about today's game.
We knew it was going to be a battle today. This team is where they are for a reason. They stay poised, they run their stuff, they're well coached. I think our preparation took us over the top this week. That little extra fight at the end that we had pushed us over the top as well. Credit to them for playing an amazing game. That's all I have.
Ten mecz to była bitwa i miała być bitwa. Drużyna Dzików jest bez powodu tam, gdzie w tym momencie jest w tabeli. Dobrze grają, dobrze są prowadzeni przez trenera. Nasze przygotowanie w tym tygodniu z pewnością dało nam przewagę. Dobrze byliśmy przygotowani. Szacunek dla naszych przeciwników. To wszystko o dzisiejszym meczu. Any questions for Kamari? Okay, Kamari, you're free to go. Thank you.
Best.
Okay, coach, please tell us something about today's game.
Dzień dobry. First of all, congratulate when we were down 3 points in last 30 seconds. So I think one more time, congratulations to my players, also to them. They also fought all the way, and now we have some time in front of us to prepare next game and to be ready.
Po pierwsze, gratulacje dla moich zawodników. To było bardzo ważne spotkanie. Pokazali charakter, nie poddali się. Wiedzieliśmy, że Dziki to dobra drużyna, ale bardzo ważne dla nas było to, że kontrolowaliśmy rytm meczu. Mają doświadczonych graczy, mają doświadczonych trenerów, byli dobrze przygotowani nasi przeciwnicy. My natomiast też bardzo dobrze się przygotowaliśmy do tego spotkania. Nie poddaliśmy się, walczyliśmy do końca, nawet jak byliśmy minus 3 na 30 sekund do końca następnego spotkania.
Coach, can you tell us, can you explain us what did you change in Zastal defense?
Questions?
Because the difference is huge before you came to Zielona Góra and now.
I don't want to talk about that. You have pen. If you noticed some changes in defense, you can write about that. Of course, we rise intensity in defense. We change pick and roll defense. We made many mistakes defensively, but as I said, we don't give up, and that's main reason why we are playing good defense right now.
Jeśli chodzi o moje zmiany w obronie, no nie będę o tym dużo mówił. Jeżeli widzicie różnicę, to dobrze i możecie spokojnie o tym pisać, ale ja nie będę wszystkim się dzielił. Mogę tylko powiedzieć, że trochę zmieniliśmy pick and roll, ale również popełniliśmy dużo błędów. Dzisiejszy mecz wygraliśmy dlatego, że się nie poddaliśmy przede wszystkim.
So can we say that the key is mentality in defense?
Yes, exactly. From day one, I told them, hey, first what we need to change is we need to bring back a winning mentality. We have 2 victories in a row, but as I said last time, it means nothing because we need to continue playing good.
Tak, przyznaję, mentalność to jest podstawa w tym momencie. Od pierwszego meczu podkreślałem, że my musimy po prostu wrócić do wygrywania i do tej zwycięskiej mentalności, ale takie mecze nic nie zmieniają. My musimy być skupieni na następnych spotkaniach.
Thank you.
Thank you, coach.
Thank you, guys.